Siemaneczko ziomeczki, dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić tie dye i zabarwić swoje koszulki. Do tego będziemy używać białych skarpet oraz trzech białych koszulek basicowych.
A do tego tie-dye'a oprócz naszych rzeczy do zabarwienia będziemy potrzebować tak: barwniki, różne kolory, gumki recepturki, jakieś pojemniki, w których rozrobimy nasze barwniki i my sobie przygotowaliśmy do samego barwienia buteleczki z dziurą w zakrętce, żeby móc po prostu tak tym polać.
Do barwienia naszych koszulek przygotowaliśmy kolor pistacjowy, morelowy i wrzosowy. I wedle proporcji teraz powinniśmy nalać do niego ciepłą wodę. Gdy już mamy nasze barwniki gotowe, należy zmoczyć uprzednio wszystkie koszulki i skarpety do farbowania, a następnie będziemy oblewać je farbą. Gdy już mamy namoczoną naszą koszulkę, musimy ją zwinąć w taki wzór, jaki chcemy, żeby wyszła po farbowaniu. Ja robię taką spiralę po prostu. A następnie związać w trzech miejscach gumkami recepturkami. Jak już mamy tak przygotowaną naszą koszulkę, musimy w każdym z trójkącików dać taki kolor, jaki chcemy. Jak już mamy gotową jedną stronę, musimy powtórzyć to z drugiej strony. I tak właśnie zrobioną koszulkę odstawiamy na parę dobrych godzin w jakieś przyciemnione miejsce.
Drugą techniką barwienia jest tak zwany stripe tie dye, czyli całą koszulkę zwijamy tak i w kilku miejscach, na przykład w czterech, związujemy gumką recepturką. No i teraz tutaj dajemy jeden kolor, tutaj dajemy dwa takie same i tutaj dajemy też dwa takie same, żeby efekt wyszedł symetrycznie. I tak samo robimy na drugiej stronie koszulki.
I tak samo jak poprzednią, wkładamy ją do jakiegoś szczelnego pojemnika i zostawiamy na kilka godzin, żeby barwnik wsiąkł. Żeby urozmaicić nasze koszulki, dorzuciliśmy więcej kolorów i teraz będziemy robić to z użyciem zielonego, fioletowego i niebieskiego. Tą koszulkę zrobimy techniką bullseye, czyli chwytamy koszulkę mniej więcej na środku i kręcimy z niej takiego bata i na końcu spinamy ją gumkami recepturkami w kilku miejscach. Ok, i tak zrobioną koszulkę znowu ściągamy gumki, wkładamy do jakiejś siatki albo worka i zostawiamy na kilka godzin, żeby barwnik się wchłonął.
Jak już mamy przygotowane trzy koszulki, będziemy barwić skarpety. Tak jak koszulki, pierw musimy je zamokrzyć i ich akurat nie musimy za bardzo związywać, bo są bardzo małe. Jak już mamy gotowe skarpety, to tak samo jak koszulki odkładamy do jakiegoś worka w miarę wilgotne miejsce, żeby barwnik się nasączył. No i tak się prezentuje efekt końcowy, tak wyszły skarpetki. Tak wyszła jedna koszulka. Myślę, że mega spoko, mi się bardzo podoba. Tak wyszła druga. Też mega fajne, fajne kolorki wyszły. Tutaj trochę mocniejsze, ale też mega fajne dla dziewczyny na przykład. No i tutaj ostatni. A ja dziękuję za oglądanie, zostawcie lajka, suba, jakiś komentarzyk miły i za chwilę będziecie mieć przebitki z sesji w tych koszulkach. Siemano.